O, jesteś. Witaj w moim sklepie. Są ludzie, dla których najwspanialszym prezentem na święta nie są dwadzieścia cztery karaty, tylko osiem K. Najwyraźniej. Dla nich ta lodówka ma więcej smaku niż wycieczka na Sycylię. Dlaczego? Ponieważ jest coś pięknego w sięganiu po więcej. Moja kolej. Myślą, że każdy stary zegarek opowiada jakąś historię. Ale tylko ten jeden potrafi zdziałać cuda. Oprócz tego, że nie chroni przed słońcem. Co do dodatków, kolczyki brzmią jak dobry wybór, ale to brzmi jeszcze lepiej. Wszystko, czego pragną, to coś praktycznego. I ostatnia rzecz. Rozmiar prezentu ma znaczenie. Większy? Nie. Kieszonkowy? Idealny. <laughs>